W dzisiejszym wydaniu Wiadomości zobaczymy m.in. plan Rosji na przyszłą inwazję, media ujawniają, Trump oszukany, jego ruchy nic jednak nie dały, Unia Europejska oraz NATO się rozpadną, niepokojące prognozy Ukrainy. Ja mam na imię Piotr, a to jest kanał Wiadomości, dlatego jeśli chcecie być na bieżąco, zachęcam do subskrypcji. We wczorajszym odcinku przytaczaliśmy słowa Władimira Putina na temat zagrożenia dla Europy, co zresztą sam przyznał. Natomiast teraz niepokojące wieści przynosi Defense Blog, który mówi o konkretnym planie rosyjskich wojsk na inwazję poza Ukrainą. Rosja ma w ten sposób planować reakcję na decyzję Japonii o rozmieszczeniu rakiet Type 12 oraz amerykańskich systemów MRC Typhoon, których zasięg przekracza 2000 km i które według Kremla stanowią istotne zagrożenie. Co więcej, odpowiedź Moskwy miałaby obejmować kampanię realizowaną w trzech etapach. Neutralizacja obrony powietrznej Japonii. W pierwszej fazie Rosja miałaby uderzyć w bazy systemów Patriot w Hakodate, Irumie i Gifu. Każda z lokalizacji zostałaby zaatakowana przy użyciu od 25 do 405 pocisków manewrujących lub od 10 do 12 hipersonicznych kinżałów. Brzmi pierwszy etap planu opisywanego przez media. Dalej czytamy, że w kolejnym etapie celem miałyby stać się systemy wczesnego ostrzegania, w tym instalacje radarowe zlokalizowane m.in. w Tobetsu. Eksperci szacują, że do unieszkodliwienia każdego z takich obiektów potrzebnych byłoby około 7 pocisków manewrujących CH-101. Następnie rosyjski plan zakłada przeprowadzenie ataków na japońskie bazy morskie w Maizuru i Ominato z użyciem od 20 do 25 rakiet manewrujących na każdy z tych celów. Z kolei w ostatniej fazie operacji planowane byłyby ataki na zakłady Mitsubishi zlokalizowane w Nagasaki, Kobe, Shimonoseki oraz Yokohamie. A co ważne, obiekty te odgrywają strategiczną rolę nie tylko dla japońskich sił morskich, lecz także dla utrzymania amerykańskiej obecności wojskowej w regionie Pacyfiku. Tymczasem do zmasowanego ataku doszło, ale w Rosji, ponieważ rosyjskie Ministerstwo Obrony poinformowało, że jego jednostki obrony powietrznej zniszczyły w nocy 93 ukraińskie drony, w tym jeden nad regionem krasnodarskim i 60 nad wodami Morza Czarnego. Ukraiński atak dronów spowodował pożar dwóch zbiorników ropy naftowej w magazynie paliw w Soczi na południu Rosji, przekazały lokalne władze, a Rosawiacja, czyli rosyjski urząd lotnictwa cywilnego, na krótko wstrzymał loty na lotnisku w Soczi. Następnie ewidentnie wściekły na Rosję Donald Trump podczas wywiadu dla amerykańskich mediów skomentował swoją ostatnią decyzję dotyczącą wysłania podwodnych okrętów atomowych w, jak stwierdził, odpowiednie miejsca, mówiąc, że Rosja nie będzie z nim pogrywać.
A former president of Russia, who's now in charge of one of the most important councils, Medvedev, said some things that were very bad, talking about nuclear.
Były prezydent Rosji, który jest teraz odpowiedzialny za jedną z najważniejszych rad, czyli Miedwiediew, powiedział kilka bardzo złych rzeczy, mówiąc o broni jądrowej. A kiedy wspominasz słowo nuklearny, mówię, oczy mi się świecą.
And when you mention the word nuclear, I say, my eyes light up and I say, you better be careful because it's the ultimate threat.
I lepiej być ostrożnym, bo to ostateczne zagrożenie.
Shouldn't have said it.
Nie powinien był tego mówić.
He's got a fresh mouth.
W przeszłości też mówił różne rzeczy.
He said things in the past too. And so we always want to be ready.
Dlatego zawsze chcemy być gotowi. Właśnie dlatego wysłałem do regionu dwa atomowe okręty podwodne.
And so I have sent to the region 2
Chcę się tylko upewnić, że jego słowa to tylko słowa i nic więcej. Kwestię tę wytłumaczył też emerytowany amerykański generał, który na łamach Fox News pozytywnie ocenił decyzję Trumpa i stwierdził, że z pewnością przestraszyła administrację Putina.
Yeah, well, I think you got to look at that in the context of what is Russia doing here?
Myślę, że trzeba na to spojrzeć w kontekście tego, co robi tutaj Rosja, mam na myśli Putina i Miedwiediewa, który jest jego wiceprzewodniczącym, zastępcą w Radzie Bezpieczeństwa, no i był też zastępcą prezydenta Putina w latach 2008-2012.
Putin and Medvedev, who's his vice chairman, deputy for the Security Council, and he was a stand-in president Putin back from 2008 to 2012. All during the entire length of this war, now in the 41, 42 months of the war, periodically, both of them have threatened and intimidated the use of nuclear weapons.
Przez cały czas trwania tej wojny, teraz w ciągu 41 lub 42 miesięcy, obaj okresowo grozili użyciem broni jądrowej i zastraszali. To wszystko miało spory wpływ na administrację Joe Bidena.
And that has had quite an effect on the Biden administration. They've slowed down much-needed weapons that the Ukrainians were asking for, offensive weapons, long-range tanks, the F-16s.
Spowolnili bardzo potrzebną broń, o którą prosili Ukraińcy, czyli broń ofensywną. Wszystkie czołgi F-16.
By the way, the Europeans got onto this and saw it as a hollow threat, and they forced the deployment of those weapon systems by the United States because they were willing to provide them themselves.
Nawiasem mówiąc, Europejczycy dostrzegli w tym pustą groźbę, wymusili rozmieszczenie tych systemów uzbrojenia przez Stany Zjednoczone, ponieważ sami chcieli je dostarczyć.
President Trump sees through this.
Prezydent Trump to widzi.
This is less about military escalation, and it's more about his messaging to them is, look, you're not going to intimidate me and coerce me with this provocative language.
Tu mniej chodzi o eskalację militarną, a bardziej o jego przesłanie do Rosji, gdzie mówi: spójrzcie, nie będziecie mnie zastraszać i zmuszać tym prowokacyjnym gadaniem.
And that, I believe, is the message here.
I to, jak sądzę, jest tutaj przesłaniem. Z pewnością jego czyny mówią głośniej niż słowa.
And certainly his actions also speak louder than words.
Po pierwsze, przenosi okręty podwodne.
One, he moved the submarines. Two, he made the decision to decisively assist Ukraine in providing arms to them.
Po drugie, podjął decyzję o zdecydowanej pomocy Ukrainie w dostarczaniu im broni, a za kilka dni zagroził zastosowaniem dość wysokich ceł, a także sankcji wobec niego.
And in a few days, he's threatened the use of some pretty high tariffs and also some sanctions on them. So that's the messaging by the president here.
Takie jest więc przesłanie prezydenta.
I am not President Joe Biden.
Nie jest Joe Bidenem.
You're not going to intimidate me.
Nie zastraszysz mnie.
It's not going to undermine what I believe is the right thing to do.
To nie podważy tego, co uważam za słuszne. Takie jest przesłanie.
That is the message.
Co ciekawe, dalej generał odpowiedział na pytanie, czy to wszystko, co dzieje się wokół decyzji Donalda Trumpa, zmniejszy napięcie między Rosją a Stanami Zjednoczonymi.
No. I think where we are right now is Putin is steadfast about wanting to still take control of Ukraine.
Myślę, że w tej chwili Putin jest nieugięty i nadal chce przejąć kontrolę nad całą Ukrainą. Zamierza pozostać przy tym tak długo, jak to możliwe.
He's going to stay at that as long as he possibly can.
I dopóki nie zobaczy na polu bitwy skutków zwiększonego uzbrojenia, które zmierza w tym kierunku, a także sankcji gospodarczych i represji, które się z tym wiążą, pozostanie na tej wojennej ścieżce.
And until he sees the battlefield effects of the increased weapons that are moving in that direction, and also the economic sanctions and repression that will occur with that, he'll stay on this path. But there is an opportunity, based on the pressure that President Trump is providing, to get him to come back to the negotiating table.
Ale jest szansa, w oparciu o presję wywieraną przez prezydenta Trumpa, aby skłonić go do powrotu do stołu negocjacyjnego.
We'll see if that takes place or not.
Zobaczymy, czy tak się stanie, czy nie.
Obviously, we don't know.
Tego oczywiście nie wiemy. Wiele zależy od tego, gdzie znajduje się Putin, ale wywierana jest na niego realna presja, zarówno militarna, jak i ekonomiczna, co będzie miało pewien wpływ na podejmowanie przez niego decyzji.
This is a lot of it has to do with where Putin is. But he has real pressure on him, both military, economically coming, and that is going to have some impact on his decision making.
Jednak wygląda na to, że Donald Trump został oszukany, ponieważ teraz Indie dały do zrozumienia, że będą dalej kupować ropę od Rosji mimo gróźb prezydenta USA. Indyjskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych powiedziało, że ich relacje z Rosją są stabilne i sprawdzone i nie powinno się ich patrzeć przez pryzmat innego kraju. Podczas cotygodniowej konferencji prasowej w piątek rzecznik powiedział, że ogólne stanowisko Indii w sprawie zabezpieczenia swoich potrzeb energetycznych wynika z dostępności ropy na rynkach i obecnej sytuacji na świecie, relacjonuje agencja AP. Dalej czytamy, że według danych firmy analitycznej Kpler, na które powołuje się agencja Trust of India, dostawy wzrosły w pewnym momencie do prawie 40% importu Indii, co czyni Moskwę największym dostawcą ropy do New Delhi. Dzienne zużycie ropy w Indiach wynosi około 5,5 miliona baryłek, z czego prawie 88% pokrywa import. Kraj ten historycznie kupował większość ropy naftowej z Bliskiego Wschodu, ale sytuacja uległa zmianie od czasu pełnej inwazji Rosji na Ukrainę. Indie, trzeci co do wielkości importer ropy naftowej na świecie po Chinach i USA, zaczęły kupować rosyjską ropę po obniżonych cenach po tym, jak Zachód zbojkotował ją w celu ukarania Moskwy, czytamy na łamach agencji AP. Jeśli jednak chodzi o sankcje, to Wołodymyr Zełenski przekazał, że Ukraina ma przygotowany kolejny pakiet restrykcji na Moskwę.
І сьогодні провів також нараду щодо нашої санкційної політики.
Dzisiaj odbyło się również spotkanie w sprawie naszej polityki sankcji.
Підготовлені три санкційні пакети.
Przygotowaliśmy trzy pakiety sankcji.
І перший пакет вже сьогодні застосований.
Pierwszy pakiet został już dzisiaj zastosowany.
Санкції проти капітанів російської.
To sankcje przeciwko kapitanom rosyjskiej floty cieni.
Будемо синхронізувати все це, всі ці пакети з нашими партнерами і так, щоб тиск працював в більшості юрисдикцій.
Zsynchronizujemy to wszystko, wszystkie te pakiety z naszymi partnerami, tak aby presja działała w większości jurysdykcji.
Погодив на наступний тиждень синхронізацію санкцій партнерів у нашій юрисдикції.
Zgodziłem się zsynchronizować sankcje naszych partnerów w naszej jurysdykcji na następny tydzień.
Необхідні рішення партнерів мають бути підтверджені українськими санкціями.
Niezbędne decyzje naszych partnerów muszą zostać potwierdzone przez ukraińskie sankcje.
І ще одне.
Z kolei europejska komisarz Marta Kos pochwaliła, jak stwierdziła, niesamowity postęp Ukrainy w obliczu trudnych warunków, dodając, że mimo nieustannych bombardowań Ukraina i Mołdawia kontynuują kluczowe reformy w celu przyszłego członkostwa w bloku.
How they are advancing.
To, jak oni się rozwijają, to niesamowite, zwłaszcza to, co robi Ukraina, gdy na kraj spadają bomby.
It's amazing, especially what Ukraine is performing during the bombs are falling on the country.
Więc będziemy w stanie otworzyć wszystkie, z technicznego punktu widzenia, otworzyć wszystkie klastry w tym roku.
So we will be able to open all the, from the technical point of view, open all the clusters this year. We are ready to open cluster one, and this is both for Moldova and for Ukraine.
Jesteśmy gotowi do otwarcia pierwszego klastra zarówno dla Mołdawii, jak i dla Ukrainy.
Also, Moldova is doing the necessary reforms and everything needed to open the clusters very fast.
Ponadto Mołdawia przeprowadza niezbędne reformy i wszystko, co jest potrzebne do bardzo szybkiego otwarcia klastrów.
So we will soon have all the screening reports.
Wkrótce będziemy mieli wszystkie raporty z weryfikacji.
Some of them are already.
Niektóre z nich już są.
1, 2, and 6 clusters are in the Council.
1, 2 i 6 klastrów jest już w Radzie.
The rest we will provide very, very soon.
Resztę przedstawimy bardzo, bardzo szybko.
Now the question about opening the cluster one.
Teraz pytanie o otwarcie klastra pierwszego.
As you know, EU member states have decided unanimously, together with Hungary, to give a candidate status and start accession negotiations with Ukraine.
Jak wiecie, państwa członkowskie Unii Europejskiej zdecydowały jednogłośnie razem z Węgrami o przyznaniu statusu kandydata i rozpoczęciu negocjacji akcesyjnych z Ukrainą.
One year ago, Ukraine has done its homework, so the position of the European Commission is clear.
Rok temu Ukraina odrobiła pracę domową, więc stanowisko Komisji Europejskiej jest jasne. Powinniśmy jak najszybciej otworzyć klaster pierwszy dla Ukrainy i dla Mołdawii.
We should, as soon as possible, open Cluster 1 for Ukraine and for Moldova.
Jeśli chodzi o korupcję,
Regarding decoupling, the next steps are solely in the Council, and I urge the Council to open clusters soon, especially because we say all the time that it is a merit-based principle.
kolejne kroki należą wyłącznie do Rady. Wzywam Radę do szybkiego otwarcia klastrów. Zwłaszcza, że cały czas mówimy, że jest to zasada oparta na zasługach. Jeśli się one sprawdzą, jeśli nasze kraje kandydujące się sprawdzą, my też powinniśmy się sprawdzić.
And if they deliver, if our candidate countries deliver, we should deliver too.
Jednak szef ukraińskiego wywiadu Kyryło Budanow stwierdził podczas wywiadu, że Unia Europejska oraz NATO mogą się rozpaść.
А заразом він предрікає ЄС і НАТО розпад за аналогією з СРСР і Організацією Варшавського договору в результаті проведеної США політики перебудови.
Przewiduje się, że Unia Europejska i NATO rozpadną się, podobnie jak ZSRR i Układ Warszawski w wyniku właśnie amerykańskiej polityki. A twoim zdaniem, czy uważasz, że istnieje groźba rozpadu Sojuszu Euroatlantyckiego oraz całej Unii Europejskiej właśnie w wyniku amerykańskiej polityki?
На вашу думку, чи є загроза для Євроатлантичного альянсу і Євросоюзу розпастися внаслідок американської перебудови, і які альянси нові, новостворені, можуть дати Україні шанс вижити в сучасній геополітиці?
Oraz jakie nowe sojusze, nowo utworzone, mogą dać Ukrainie szansę na przetrwanie w dzisiejszej geopolityce?
Знаєте, можу висловити особисту думку.
Mogę wyrazić czysto osobistą opinię, ale nie do końca wierzę w szerokie sojusze.
Я взагалі в широкі альянси не до кінця вірю. Я вірю в те, що вони можуть існувати, але досить таки обмежений проміжок часу.
Uważam, że mogą one istnieć, ale przez bardzo ograniczony czas.
Реально існувати, не номінально, а реально, і функціонувати ефективно.
Nie nominalnie, ale naprawdę. I funkcjonować efektywnie.
Я вірю в двосторонні відносини.
Wierzę też w stosunki dwustronne.
Я вірю, скажімо так, в ті альянси, які побудовані на спільній економіці, спільному захисті своїх інтересів, спільному представленні чи нав'язуванні своїх інтересів.
Wierzę powiedzmy w te sojusze, które są zbudowane na wspólnej gospodarce, na wspólnej obronie swoich interesów, wspólnym reprezentowaniu lub narzucaniu swoich interesów.
В це я вірю.
W to właśnie wierzę.
Коментуючи думку пана Суркова, при тому, що я його відверто ненавиджу за все те, що він приніс сюди, а багато в чому це саме його заслуга, вся ця ідеологія, викривлена і ненормальна ідеологія.
A komentując opinię pana Surkowa, pomimo tego, że szczerze nienawidzę go za wszystko, co tu wniósł i pod wieloma względami jest to jego zasługa, cała ta ideologia jest ideologią wypaczoną i nienormalną.
Я боюсь, що це один з вірогідних варіантів розвитку подій, якщо все буде залишатися так, як воно є зараз.
Obawiam się jednak, że jest to jeden z prawdopodobnych scenariuszy, jeśli wszystko zostanie tak, jak jest teraz.
Я не кажу, що це 100% варіант, але це один з вірогідних варіантів.
Nie mówię, że jest to stuprocentowa opcja, ale jest to jedna z prawdopodobnych opcji. Co ciekawe dalej, Budanow stwierdził, że Rosja to odporny system autorytarny, zdolny do funkcjonowania nawet po śmierci Putina, co by znaczyło, że nawet eliminacja rosyjskiego przywódcy niewiele by tu zmieniła.
Федерації.
Nie cieszę się, że to mówię.
Неприємно, всім неприємно це казати, всім, мабуть, буде неприємно чути.
Prawdopodobnie nie będzie to przyjemne dla wszystkich, ponieważ ich system jest dość silny.
Система досить таки міцна.
Jak wygląda zdrowie
Як здоров'я
Стреса витривала.
Putina? Jest odporny na stres.
Як здоров'я Путіна?
Ні, здоров'я гірше, ніж його система, але
Jego zdrowie jest gorsze niż jego system, ale wraz z odejściem przywódcy państwa rosyjskiego niestety nic się nie zmieni.
відходом самого лідера російської держави там нічого не зміниться. Вони вибудували систему так, що всі наступний наступник як мінімум буде знаходитись в цій парадигмі.
Zbudowali system w taki sposób, aby wszyscy ich następcy byli przynajmniej w tym całym paradygmacie. I to jest minimum.
І це як мінімум.
A jeśli podoba Wam się ten materiał i chcecie być na bieżąco z najważniejszymi informacjami z Polski i ze świata, to zachęcam do polubienia tego filmu oraz subskrypcji kanału Wiadomości. Dzięki, do zobaczenia już jutro w kolejnym odcinku.